Witajcie. Moje zbiory. Za chwilę pakujemy się i wracamy do miasta. No, z ogromnym, z ogromnym żalem. Patrzcie, jaka wielka dynia. E, fasolka, słonecznik, kapustka. Bardzo malutką wybrałam, bo będzie mi potrzebna do surówki. Pomidorki, ogórki, cukinie jeszcze dwie. Pietrucha, selery, pory. Odrobina jeszcze rzodkiewki. Marchewka z drugiego już siewu. Taka maleńka. A w tym roku postanowiłam jeszcze, że nie będę kupowała tak jak w zeszłym roku nasion. Ile, znaczy, które będę musiała, to kupię, tak? Ale nazbierałam sobie, tu jest nagietek, koperek, nasturcja, słonecznik. Słonecznik tutaj jeszcze mam, to zobaczymy, może jeszcze sobie trochę uzbieram. I tutaj jest mnóstwo, mnóstwo yy, aksamitek. Mam jeszcze gdzieś już spakowane mm, pietruszkę. Nasionka pietruszki dostałam od mamy. Moja fasolka. Była też już zupka gotowana fasolowa. Więc i to jeszcze oczywiście nie wszystko, bo to jest część, a część jeszcze jest zielona, więc nie zbieram. No i odrobinę wspomnień lata, wakacji. No i tak jak mówiłam, fasolka jeszcze jest, ale zielona, jeszcze jest jej bardzo dużo. Musi dojrzewać. Tu kabaczek, arbuz został tylko jeden. I może go dzisiaj otworzymy na zakończenie sezonu. Została jeszcze kapustka, jarmuż, buraczki. Tutaj jeszcze pory, kapusta. Tutaj z drugiego właśnie siewu marcheweczka, pory i marchewka. To marchewkę też właśnie drugi raz już siałam. Już taka całkiem do zbierania. Pietrucha.
Pomidorki na bieżąco zbierane. I kalarepka. Jeszcze jest malutka, ale jeszcze do jesieni może podrośnie. Selery, buraczki i pory. Tam dalej kapustka. Tu jest taka mizerna marcheweczka. I tutaj dwa rządki. Mam nadzieję, że jeszcze będzie z nich, z niej pożytek. A tutaj mamy szpinak, kapustka i kolejne trzy rządki marchewki, bo z poprzedniego wysiewu, z, z wiosny, po prostu nic mi nie zostało. Tutaj mamy jeszcze koperek. Też sobie urwę później odrobinę. Nie widać tej papryczki chyba. Tu mam różne zioła, a w foliaczku nadal mnóstwo pomidorków. Żółte. Tu mamy bawole serce, ale jeszcze nie próbowałam z mojego wysiewu. Papryczka, tu są dwie. Pomidorek, który sam się wisiał, jest. Już próbowałam jednego pomidorka, jest świetny. Mnóstwo papryczki i papryka. Ogórasy wiszą. Troszkę tu zrobiłam porządku, bo był straszny gaj. A ten ogóreczek zostanie na nasiona też. Te trzeba pozbierać jeszcze, które są już większe. Boże, jak jest dzisiaj gorąco. Nie do wytrzymania, uciekam stąd. Królisie mojego synka rosną.
O, chyba poczuły, że dostaną jeść, ale są zmęczone w tym upale. Śliczne. Tutaj kolejne dwie dynie. Jeśli chodzi o mój ogród, to już mam. Nie mam tu nic do zrobienia. Tylko czekać teraz na zbiory. A ostatni tydzień mieli, mieliśmy bardzo pracowity. O, i chyba teraz lepiej widać. Robiliśmy ogrodzenie. Jeszcze dużo pracy przed nami, ale mam nadzieję, że wyszło ładnie. Deski czekają do pomalowania. A tu groszek pachnący. I właśnie zaraz zbiorę nasionka, bo one zaraz się rozsypią i nie będzie. A cudownie pachnie.
Ostatnie chwile na wsi i uciekamy do domu. A, zapomniałam, mieliśmy otworzyć. Mieliśmy, o, urwał się. Mieliśmy spróbować arbuza. Więc, o, jedną ręką nie, a nie uniosę. Więc będziemy próbować. No i tak się prezentuje nasz arbuz na tle ogromniastej dyni. Jest malutki, ale spróbujemy. Ostatnim, wcześniej próbowaliśmy i to jest właśnie ten żółty. Ostatnio próbowaliśmy, był bardzo słodki, bardzo dobry, ale miał sporo pestek. Tylko nie w tej chwili, tylko później. Innym razem. Pakujemy się i wyjeżdżamy. Witajcie. Jest już kolejny dzień. Jesteśmy już oczywiście w bloku. Zaczął się rok szkolny. Było oczywiście jak zwykle prasowanie. Plecak już gotowy. Czeka na mojego ucznia. Piórnik, chusteczki, zeszyty, linijka i oczywiście plan lekcji też już przyniesiony. I tak jak obiecałam, dzisiaj otworzymy arbuza. No i arbuz tak właśnie wygląda w środku. Tak jak przypuszczałam, jest żółty. Bo sama dokładnie nie wiedziałam, jaki to jest arbuz, czy czerwony, czy żółty. I zaraz spróbuję. I tak jak już mówiłam, on ma sporo pestek. Ten akurat ma mniej, ale poprzedni, który otwieraliśmy, miał dużo, dużo więcej pestek. Te jeszcze mają yy, niedojrzałe te pestki, niektóre są białe. A ja oczywiście spróbuję yy, wyjąć te pestki. Z dziesięć pestek zobaczę, co będzie na drugi rok. Czy one wykiełkują, czy nie. Tak z ciekawości. A teraz spróbuję, bo ja już tam próbowałam i jest całkiem fajny. Jest słodki. Bardzo ładnie pachnie. No i tu widać pestki.
Jest naprawdę świetny. Tym bardziej, że wyhodowany przeze mnie. Dużo lepiej smakuje. Zostawiam resztę dzieciakom. Niech one też spróbują. Dzisiaj wyszedł mi taki dwudniowy vlog. Yy, wczoraj był pierwszego września, dzisiaj mamy drugi, rozpoczęcie roku za nami. Ja jestem przerażona, piąta klasa. Syn poszedł wcześniej rok do szkoły, czyli a zaznaczę jeszcze, że jest z grudnia, czyli tak jakby dwa lata ma do tyłu. No ale daje radę na razie. Będziemy się wspólnie uczyć, wspólnie wspierać. Na pewno damy radę i tą piątą klasę przejść całkiem nieźle. A teraz już kończę, bo słyszę, że syn już wraca z podwórka. Drugi za chwilę wróci z pracy. A tu cały czas coś za oknem gwiżdże. Zaraz zobaczymy. Już wiemy, co gwiżdże, kto gwiżdże. Światła nam... Świateł nie ma. Światła nam remontują. Poczekaj. Eee, to już jak jesteś, spróbuj, e, spróbuj żółtego.
Okej. Będzie dobry.
Czy będzie dobry? Ostatni był dobry, prawda? Poprzednim mhm. razem. O, zobaczcie, tu jest trochę więcej tych nasionek, ale nasionka...
Ale te, te pestki smakują jak ten, jak orzechy.
Tak? Nawet nie próbowałam. I co? Jak ci smakuje?
Dobre, słodkie.
Słodkie, nie?
Mhm.
Tylko szkoda, że tak mało go jest. Gdyby było więcej, byłoby lepiej. Ale tu jeszcze zostało druga duża połowa.
Mm. Pyszne.
Pyszne. I takim akcentem kończymy. Żegnam się z wami. Żegnamy się z wami, bo mój uczeń już wrócił z podwórka.
Na razie.
Yy, żegnamy się. Cześć.
Na razie.